Dzień dobry.
Ja pierdolę, jaki frajer. Kij, jedno mieszkanie z głowy dzisiaj. Dzień dobry.
Bardzo ładne mieszkanie. Jaki metraż?
Jaki metraż? Się znalazł ciekawski. Duży, kurwa. 60 metrów, ale wygląda na większe.
To kurwa niemożliwe, że to jest 60 metrów. Jak to jest 60 metrów, to ja na to jebane Jagodno przyjechałem metrem. Okej, a kim byli poprzedni właściciele?
Patrz, jaki ciekawski. Przecież mu nie powiem, że to była melina dealerów. Wie pan, starsze małżeństwo.
Zaraz, zaraz. Dlaczego sprzedają takie fajne mieszkanie? W sumie w centrum miasta?
Kurwa, policja tu była, policja tu była. Tyle było. Wie pan, nie lubili psów, a sporo sąsiadów ich przyprowadzało.
Ojej, wie pan, bo ja mam kota. To nie będzie jakiś problem?
Gówno zaraz będziesz miał, a nie mieszkanie. A co? Z psami już raczej nie powinno być problemów. Także ten kot będzie okej.
Dobra, no wezmę.
No to bardzo dobrze, niech pan tutaj podpisze.
Ja ci kurwa dam podpisywanie. A ta ściana? Czemu taka krzywa? Ta ściana nie powinna trzymać pionu?
Twój stary nie trzymał pionu. Nie, to taki nowy design jest.
A te zacieki?
Jebany okulary założył. To jest spersonalizowana artystyczna mozaika stworzona przez najwspanialszego autora, jakiego mieliśmy pod ręką.
Ta, a pana Janka. A ta podłoga zawsze była taka wyprofilowana?
Tak, zaraz będziesz miał tam podjazd dla inwalidów. Wie pan, to jest takie profesjonalne miejsce do montażu wyspecjalizowanych mebli. W najgorszym wypadku położysz sobie, synu, panele.
No tak, debilu. W sypialni położę kafle. Zaraz ciebie na tej ziemi położę. Nie czuje pan gazu?
Gazem to ja ciebie zaraz potraktuję. Nie, nie, to od sąsiada, także spokojnie.
Panie, ale tutaj wszystko jest do remontu. A jaka w ogóle cena?
Zaraz panu powiem. Aśka, szukaj następnego frajera, nie sprzedamy tego. To będzie tak 800 tysięcy z pana wpłatą.
Ile? Idź pan w chuj.